Po rajdzie świdnickim były przymiarki do R pięć, ale kolejny rajd w Fabie S dwa tysiące.
No tak, no w Fabie mamy doskonale przygotowaną, uważam, naprawdę fajny team. Eee, nie ma też co ukrywać, o czym już mówiliśmy wielokrotnie, jest też odrobinkę, nawet to odrobinkę to w cudzysłowie, tańsza. To wszystko ma wpływ, no ja, tak jak wspominałem też już wielokrotnie, w ogóle nie miałem jeździć w Mistrzostwach Polski, a jedziemy trzeci rajd z rzędu, także cieszę się w ogóle, że tu jestem. A na Fabie chyba nie mogę złego słowa powiedzieć, bo jest naprawdę bardzo fajny samochód, konkurencyjny jeszcze mimo wszystko. No i cóż, no będziemy starali się wykorzystać go na maksimum i jego możliwości i naszych, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w stosunku do naszych kolegów.
Rajd karkonoski, pasują ci tutejsze O S-y?
To ciężko powiedzieć, bo dwanaście, przez ostatnich dwanaście sezonów tylko raz miałem przyjemność startować tutaj. E, stanąłem, pamiętam, wtedy na podium, przegrałem z, z Bufierem i z Kajtkiem, także no dobrych dwóch chłopaków. No teraz cóż, no dla mnie trasy są strasznie trudne. Ja tutaj bardzo słabo znam te odcinki specjalne, ich charakterystykę. Mm, wiadomo, no jeździmy na rajdzie Elmotu, czy, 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 czy w Rzeszowie, czy gdzieś w, w innych miejscach, no to te, te, te zakręty się zna, te, te, te różne partie, tutaj wszystko jest dla mnie nowe, no ale też jeżdżę za granicą i też trzeba sobie jakoś z tym radzić, no zobaczymy, w jakim miejscu będziemy.